W związku z tym, że pojawiają się właśnie różne nieodpowiedzialne opinie czy fake newsy, musimy przeprowadzić dużą, uczciwą akcję informacyjną i profrekwencyjną. Wiemy, że dzisiaj tylko poniżej pięćdziesięciu procent osób ankietowanych deklaruje chęć przystąpienia do szczepienia. Musimy nad tym pracować po to, żeby uzyskać tą odporność populacji, więc musimy rzetelnie komunikować i prowadzić działania profrekwencyjne.
Wiedza, bezpieczeństwo i dobrowolność, bo to są fundamentalne założenia, które pozwolą nam skutecznie, skutecznie podkreślam, przeprowadzić proces szczepienia. Wiedza jest w tym procesie najważniejsza, ponieważ tylko wiedza daje możliwość podejmowania świadomych decyzji dotyczących zaszczepienia się. Wszyscy możemy być pewni, że zanim jakakolwiek osoba w Polsce zostanie zaszczepiona, wcześniej ten produkt jest testowany, jest badany na dziesiątkach tysięcy wolontariuszy, na dziesiątkach tysięcy osób, które uczestniczą właśnie w badaniach klinicznych. Będzie utworzony centralny rejestr osób zaszczepionych, który będziemy również wykorzystywali do celów, o których powiem za chwilę, czyli do promowania czy umożliwienia osobom zaszczepionym funkcjonowania na zasadzie ozdrowieńca.